Should have known he couldn't be trusted.
Wiedziałam, że nie można mu ufać.
He brought the gold.
Przywiózł złoto.
He tried to take
Próbował zabrać mi dziecko.
You know, the Forresters, they turned Erica against me, but nobody is going to get between Diana and me.
Foresterowie nastawili przeciwko mnie Erykę, ale nie pozwolę im skrzywdzić Diany.
Nobody. Massimo is going to pay.
Massimo mi zapłaci.
He's gonna pay.
I to drogo.
Brooke. Brooke.
Brooke, jesteś tam?
Brooke, are you still there?
Tak.
Yes, I'm here. Massimo, we're turning again.
Znów skręcamy. W którą stronę?
Which way?
West.
Na zachód.
West. Okay. Now listen to me.
Kiedy się zatrzymają, nie wysiadaj, słyszysz?
Once the car stops, all right, do not get out. Do you understand me, Brooke? Don't get out. You wait till everything gets quiet.
Zaczekaj, aż odejdą, potem się wymknij i zorientuj się, gdzie jesteś.
When it gets really quiet, then maybe you try to sneak a look and see if you can figure out where you are. I will let the police know what your location is.
Powiadomię policję.
What are you talking about?
Jeśli wraca do kryjówki, doprowadzi nas do Nicka i Ridge'a.
If Sheila's headed back to her hideout, she'll lead us straight to Nick and Ridge.
Brooke, please, let the police take care of this, all right?
Nie ryzykuj.
You put yourself in enough danger already.
Policja się tym zajmie.
Massimo, we're turning again.
Znów skręcamy.
That's a minute and a half.
1,5 minuty.
North.
Jedziemy na północ.
We're heading north.
Po szutrowej drodze.
And the road's changed. It feels like gravel.
Oh, I mean, can you hear any other cars?
Słyszysz inne samochody? Nie, ale czuję dym.
No, but I do smell something. It's smoke.
Myślę, że to samochód.
I think it's just a car.
What was that? What was that about the car, Brooke?
Co mówisz? Nie słyszę cię.
Brooke? Brooke, you're dropping out, Brooke.
Where are you, Sheila?
Gdzie jesteś, Sheila?
What's taking so long?
Call her over here.
Zawołaj ją tu. Nie teraz.
No, not yet.
Sheila can be back any minute.
Sheila wróci lada moment.
I don't want to be too eager.
Nie chcę wzbudzić podejrzeń.
She suspects something.
Sugar.
Sugar nie jest kryminalistką.
She was Sheila's warden, for God's sake.
Nie chcę, żeby coś nam się stało.
She doesn't want anything to happen to us.
Na pewno chce dostać forsę.
Well, sure the hell wants the old man's money, doesn't she?
Well, then offer her something better.
Zaoferuj jej coś lepszego.
You're always going on and
Ciągle się chwalisz, że...
Now just
on about how irresistible
Odczep się.
pipe down, Forrester.
you are.
Trust me here. Be cool, will you?
Zaufaj mi.
Be sipping margaritas with Brooke on the beach before you know it.
Wkrótce ty i Brooke będziecie sączyć margaritę na plaży.
Daddy,
Tato, chodź do mnie.
Hey, come here, little man.
you're home.
Wróciłeś.
Did you have a good time with Cindy?
Fajnie było z Cindy?
Yeah, I'm sorry I woke you up.
Nie chciałem cię obudzić.
Where's
Gdzie jest kukułka?
We need to sit down now.
Usiądźmy i porozmawiajmy.
It's over here.
Macy dzisiaj nie wróci.
Macy's not gonna come home tonight. She's
Jest w szpitalu.
gonna stay in the hospital. She had an accident.
Miała wypadek.
She's hurt?
Coś jej się stało?
Oh, she got a real bad bump on the head.
Wiesz, co to znaczy, kiedy ktoś jest nieprzytomny?
Do you know what it means when someone's unconscious? It's kind of like just...
To coś w rodzaju snu.
She's taking a nap.
Ona śpi?
Yes.
Tak.
So Uncle Clark's gonna help out for the next couple of days.
Wujek Clark będzie nam pomagał.
I need you to be a real big boy and help me hold down the fort.
Liczę też na ciebie.
You think you could do that? Yeah?
Na pewno sobie poradzisz.
Yeah. All right, give me a hug.
Przytul mnie.
Okay, that's my boy. Mm.
Don't worry, sweetheart.
Nie martw się.
You need your mommy now.
Potrzebujesz mamy, więc jestem tu.
Here.
Moda na sukces, odcinek 3932.
Sit still for a second. I'm gonna get some of this, okay?
Zobaczę, kto to.
What do you want?
Czego chcesz?
I heard what happened to me.
Słyszałam, co się stało Macy. To nie jest odpowiednia chwila.
Well, then this isn't the time.
Well, I want to help.
Chcę pomóc.
I gotta go.
Radzę sobie. Jak się czuje Eryk?
How's Eric?
He's fine.
Dobrze. Mogę go zobaczyć?
Can I see him?
Okay, it's late. Please, I can't get into this with you right now.
Jest późno.
I'm not here to cause trouble, Ken.
Nie będę sprawiać kłopotów.
Mommy!
Mama!
Hi, baby!
Cześć, skarbie.
Hey! Oh, hi. Oh,
I miss you.
Tęskniłem za tobą.
I miss you too.
Ja za tobą też.
I miss you so much.
You're all better.
Już wyzdrowiałaś?
Yeah, yes, I am.
Tak.
<laughs>
Macy też wyzdrowieje.
Macy's gonna get better too.
Honey, why don't you go curl up on the couch?
Połóż się na kanapie, mama chce porozmawiać z Deaconem.
Go to the hospital and stay there.
Jedź do szpitala, zostanę z nim.
Clark said
Clark miał przyjechać.
I'm already here.
Ja już tu jestem, nie Amber.
no.
Eric is scared.
Eryk się boi, potrzebuje mamy.
He needs his mother.
What part of you're even supposed to be here aren't you understanding?
Nie powinnaś przychodzić. Ale przyszłam i chętnie zostanę.
But I am, okay? I'm here, and I'm willing to stick around.
Masz inne zmartwienia.
Deacon, you've got enough to worry about.
To prawda.
Exactly, right? Enough.
I'm not gonna do anything, okay?
Nie zrobię żadnego głupstwa.
I swear. I just want to help.
Chcę tylko pomóc.
What me?
Ty mnie? I Erykowi.
And Eric? Okay, mostly Eric.
Głównie jemu.
You know, I mean, he's been through so much the past few weeks, and now this.
Ostatnio tyle przeżył.
Macy is going to and I'm bringing her back here to her family.
Macy wróci.
Until that happens, you're gonna need helping hand.
Do tego czasu będziesz potrzebował pomocy.
And I know you're not entirely comfortable with being alone, but Eric is, okay?
Czujesz się z tym niezręcznie, ale Eryk jest szczęśliwy, a chyba o to głównie chodzi.
And isn't that what really matters? Massimo, the car stopped.
Samochód się zatrzymał.
I think they're getting out.
Chyba wysiadają.
Massimo. Hello? Great.
Świetnie. Nici z odsieczy.
It's for the cavalry. I just have to do this myself.
Muszę sobie radzić sama.
Sheila, what happened?
Co się stało? Nie pytaj.
Don't ask. Did you get the ransom? No.
Dostałaś okup? Nie.
What, Massimo couldn't get it?
Massimo go nie załatwił?
This is sick.
To była pułapka.
He ambushed us.
He brought the police.
Sprowadził policję.
Oh, God. We've got to get out of here.
Musimy stąd uciekać.
We're not going anywhere.
Nie, dopóki nie dostanę tego, po co przyjechałam.
Not until I get what I came for. We've got $10 million.
Mamy 10 milionów.
Let's just split it up and get out of here.
Podzielmy się i zwijajmy się stąd. Nic z tego.
No, Massimo, he tried to double cross me, sugar.
Massimo po raz kolejny mnie oszukał.
You know, he stood there, and he looked me right in the eye, and he lied to me again.
Nie puszczę mu tego płazem. Będzie go to drogo kosztowało.
No, he's not going to get away with this. He's going to pay, and this time I want 100 million.
Tym razem 100 milionów. Tylko?
That's all? He'll never pay that.
Oh, he will if he ever wants to see you again.
Nigdy ci tyle nie da. Zrobi to, jeśli chce was jeszcze zobaczyć.
Sheila, no. We can't risk another We have no choice.
Nie możemy ryzykować. Nie mamy wyboru.
Yes, we do.
Mamy.
We're off right now.
Wyjedźmy stąd.
Oh, and then what?
A co będzie, kiedy pieniądze się skończą?
What happens when the money runs out? You only have yourself to worry about, sugar.
Ty nie musisz się o nikogo troszczyć.
I've got this little girl to take care of, and Massimo is going to give us the life that we deserve.
Ja mam małe dziecko. Massimo zapewni nam życie, na jakie zasługujemy.
He owes it to me.
Jest to winien mnie i naszej córce.
He owes it to our daughter.